Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale EXTHINGS. Dziś opowiem Wam o historii Hiszpanii. Bez przedłużania, zaczynamy. Nazwa Hiszpania wywodzi się od nazwy Hispania, którą Rzymianie nadali części Półwyspu Iberyjskiego. Od IX wieku przed naszą erą Półwysep Iberyjski, w tym Hiszpanię, zaczęły zasiedlać różne ludy, m.in. Celtowie czy Kartagińczycy. W II wieku przed naszą erą pojawili się tam również Rzymianie. W V wieku naszej ery na półwysep wdarli się Wizygoci i stworzyli tam własne królestwo. W 711 roku przedostały się tam wojska z obszarów północnej Afryki pod wodzą Tarika, które błyskawicznie podbiły cały półwysep. W 718 roku niewielkie królestwa chrześcijańskie rozpoczęły odbijanie terenów. Arabowie ostatecznie zostali wyparci w 1492 roku, kiedy to Boabdil z Granady, wódz Emiratu Grenady, ostatniej islamskiej twierdzy na półwyspie, poddał się armiom chrześcijańskiej Hiszpanii, świeżo zjednoczonej po ślubie Izabeli I Kastylijskiej i Ferdynanda II Aragońskiego. W 1519 roku Karol I odziedziczył po zmarłym dziadku Maksymilianie I terytoria habsburskie w Niemczech. Został także wybrany cesarzem Świętego Narodu Niemieckiego, już jako Karol V. W 1543 roku Franciszek I, król Francji, zawarł sojusz z sułtanem Osmani Sulejmanem Wspaniałym i przystąpili do okupacji hiszpańskiej Nicei. Henryk VIII, który żywił ogromną nienawiść do Francuzów, przystąpił wraz z Karolem do inwazji na terytoria francuskie. Austriacy dowodzeni przez Ferdynanda, młodszego brata Karola, zaangażowali się w walkę z Osmanami na Bałkanach. Pomimo rozbicia armii hiszpańskiej w bitwie pod Ceresole, siły Karola radziły sobie lepiej i ostatecznie wojska francuskie zmuszone były do zgodzenia się na warunki pokojowe. W 1568 Wilhelm Milczący przeprowadził zamach na krwawego dyktatora, co zapoczątkowało wojnę osiemdziesięcioletnią. Zakończyła się ona uzyskaniem niepodległości przez Niderlandy. W latach 1667-1668 Ludwik XVI rozpoczął wojnę dewolucyjną wymierzoną przeciwko pozostałościom hiszpańskich Niderlandów. Hiszpania straciła wtedy znaczne połacie terytoriów, m.in. miasta Lille czy Charleroi. W 1670 rozgorzała wojna dziewięcioletnia.
w trakcie której Ludwik po raz wtóry zaatakował holenderskie posiadłości Hiszpanów. Jego armia dowodzona przez księcia Luksemburgu pokonała Hiszpanię pod Fleurus oraz walczące po stronie Hiszpanii Niderlandy. Wojna zakończyła się stratą prawie całych hiszpańskich Niderlandów, w tym m.in. bardzo ważnych miast Gandawy i Luksemburga. Pokazała również światu, jak zacofane i bezużyteczne są hiszpańskie mechanizmy obronne i urzędnicze. Nieefektywny rząd w Madrycie nie podjął żadnych kroków, żeby je ulepszyć. W 1701 roku wybuchła wojna o sukcesję hiszpańską pomiędzy Austrią, Wielką Brytanią, Holandią, Świętym Cesarstwem Rzymskim, Portugalią, Sabaudią, Katalonią, a Francją, Hiszpanią, Bawarią, Kolonią i Mantuą. Zakończyła się ona w 1714 roku. Wynik tej wojny był upokarzający dla Hiszpanii, gdyż oznaczała ona koniec ich burgundzko-habsburskiego imperium. W roku 1808 Napoleon I zmusił Karola IV i jego syna Ferdynanda VII do abdykacji. Na tronie Hiszpanii zasiadł Józef, brat Napoleona. W 1874 przewrotu dokonał Alfons XII i przywrócił na tron dynastię Burbonów. W 1898 przez wojnę ze Stanami Zjednoczonymi Hiszpanie co prawda stracili część posiadłości w Ameryce i Azji, ale zyskali Maroko, Saharę Zachodnią i Gwineę Równikową. W roku 1931 odbyły się pierwsze, od wielu lat wolne wybory. Zwyciężyli w nich republikanie. Alfons XIII opuścił kraj i udał się do Marsylii, a kraj stał się republiką. Nie nastąpił jednak spokój. Walki lewicy i prawicy przerodziły się w wojnę domową. Zwycięsko z niej wyszła prawica. Dowódcą państwa został generał Francisco Franco. Już w 1937 roku założył pierwszy obóz koncentracyjny dla swoich przeciwników politycznych. Podczas II wojny światowej Hiszpania była neutralna. Generał Franco rządził jeszcze do 1975 roku. Jego następcą został Juan Carlos I. To koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki za oglądanie. Cześć!